Sprawa miała swój początek w 2024 roku, kiedy to do Komendy Powiatowej Policji w Śremie zgłosił się mężczyzna, który zawiadomił o kradzieży jego tożsamości.
Z zawiadomienia wynikało, że pokrzywdzony, który po dłuższej przerwie skorzystał z internetowego konta pacjenta, był ogromnie zaskoczony, kiedy zauważył, że od września 2023 roku na jego dane, ale bez jego wiedzy, zostało wystawionych około 30 recept na silne leki psychotropowe. Z informacji zawartych na portalu można też było wnioskować, że recepty realizowane w aptekach wystawił lekarz z województwa mazowieckiego, z którym zgłaszający nigdy się nie kontaktował.
W toku czynności wykonywanych z pokrzywdzonym policjanci ustalili, że związek z tą sprawą może mieć sąsiadka mężczyzny, bowiem była ona jedyną osobą, której wysłał on kiedyś zdjęcie dokumentu ze swoimi danymi osobowymi.
Przez kilka miesięcy policjanci pracujący nad sprawą ustalili, że od listopada 2020 roku do października 2024 roku podejrzana przez stronę internetową prowadziła czaty z lekarzami. Kobieta nie podawała im jednak swojego imienia i nazwiska, a podszywała się pod swoich znajomych i krewnych.
W sumie 41-latka usłyszała 612 zarzutów. Kobiecie grozi kara pozbawienia wolności od 6 miesięcy do 8 lat.